Siemano, dzisiaj sobota przed nami, więc rozpoczynamy weekend. Witam oczywiście wszystkich serdecznie na kanale Gruby Kupon. Myślę, że jest to doskonała okazja, aby zostawić kciuka w górę pod tym filmem oraz zasubskrybować ten kanał, za co serdecznie z góry dziękuję. I lecimy oczywiście z kolejnym filmem, który powstaje w ramach współpracy z Betclickiem, z filmem, na którym dowiecie się, czego dzisiaj nie stawiać. Zanim przejdziemy jeszcze do konkretów, przypominam standardowo, że hazard w Polsce jest dozwolony z legalnych źródeł dla osób, które ukończyły 18 rok życia. Nie ma co tutaj ukrywać, jestem mocno wkurwiony ostatnio, tak słabo idzie, że po prostu szkoda gadać. Dzisiaj mam nadzieję, że rozpoczniemy w końcu dobry weekend, że będzie to wyglądało trochę lepiej i pójdzie nam po prostu lepiej. No cóż, przechodzimy teraz do promocji w Betclicu. Oczywiście jest ona aktualna cały czas i jest skierowana dla osób, które jeszcze konta nie mają. Jeżeli chciałbyś się założyć, wystarczy, że wpiszesz podczas rejestracji nasz kod Gruby Kupon i wszystko będzie działać. Następnie, jeżeli zagrasz swój pierwszy kupon za przykładową maksymalną kwotę 228 zł i coś po drodze nie wejdzie, Betclic zwróci Ci dwie stówki w formie freebetu. Taki freebet należy obrócić jednokrotnie po kursie 2,14 i następnie można kasę wypłacić. Dlaczego zwrot 200 zł, a nie 228? Trzeba tutaj pamiętać, że 28 zł jest podatkiem. Jeżeli Twój pierwszy kupon okaże się być wygrany, no to tutaj cały czas nic się nie zmienia, kasa jest Twoja i można wypłacać. Wszystkich zainteresowanych, jak zawsze, standardowo odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. No i lecimy jeszcze z konkursem. Standardowo 5 dych do wygrania. Co należy zrobić, aby o nie powalczyć? Zostawić kciuka w górę pod tym filmem, zasubskrybować ten kanał, no i w komentarzu wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Lazio a Torino. Typujemy do godziny 20:45. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie oraz bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie. I jak zawsze wygrywa jedna osoba, która poprawnie wytypuje dokładny wynik i będzie najbliżej minuty pierwszej bramki. A teraz zobaczcie, co dzisiaj omijać szerokim łukiem. Na dzisiaj wchodzę tutaj w trebelka, kurs 2,97 ze stówki 261 zł na kuponie i zaglądam najpierw do angielskiej Premier League, gdzie już o 13:30 Tottenham będzie grał z Brighton. Myślę, że tutaj zdecydowanym faworytem są Koguty. Ostatnio są w bardzo dobrej formie, cztery poprzednie mecze to 4 zwycięstwa i to w bardzo, bardzo fajnym stylu. Brighton z kolei ma swoje kłopoty. Ostatnio co prawda wygrali z Arsenalem, jednak myślę, że tutaj to gospodarze są zdecydowanym faworytem i kurs 1,55 na ich zwycięstwo jest w mojej opinii kuszący i dlatego go tutaj pobieram sobie do trebla. Drugie zdarzenie z La Liga, Alaves gra z Rayo Vallecano. Stawiam tutaj na to, że Rayo strzeli co najmniej jedną bramkę. No, jeśli chodzi o obie ekipy, to spisują się w ostatnich tygodniach mocno, mocno poniżej swoich oczekiwań. Alaves jest tutaj czerwoną latarnią ligi, zamykają tabelę. Vallecano z kolei w ostatnich 5 meczach tylko 3 remisy plus 2 porażki. No myślę, że gdzieś tutaj pogubili swój rytm. Niemniej potrafią oni stwarzać sporo sytuacji w swoich meczach. Niestety brakuje często tej skuteczności. Myślę, że tutaj w starciu z Alaves będą mieli okazję tą skuteczność poprawić. Ja liczę na co najmniej jedną bramkę z ich strony. I ostatnie zdarzenie, Fiorentina gra z Wenecją. Podobna sytuacja. Tutaj Fiorentina jest mocno ostatnio w gazie, wygrywają swoje spotkania z kolei. Wenecja zajmuje 18. miejsce, 22 punkty mają na swoim koncie. Ostatnie 5 meczów to 5 porażek i aż 57 straconych goli w 31 kolejkach. Myślę, że tutaj zdecydowanym faworytem są gospodarze, ekipa piątka i ja tutaj stawiam na zwycięstwo Fiorentiny. Tak wygląda mój trebel na dzisiaj. Dzięki i powodzenia.
Cześć, świąteczny weekend nie jest na szczęście wolny od wielkiej piłki, no i ja spróbuję zagrać dubla, który moim zdaniem ma całkiem spore szanse powodzenia. W pierwszym meczu Polska Druga Liga, gdzie Stal Rzeszów, czyli lider tabeli, zagra z Ruchem Chorzów. Ruch Chorzów w bardzo dobrej formie, strzela ostatnio bardzo dużo goli. Z kolei Stal Rzeszów ma już tak dużą przewagę nad resztą stawki, że no, nie musi aż tak do tych meczów mocno podchodzić. No i moim zdaniem Ruch Chorzów, który jest w świetnej ofensywnej formie, strzeli gola w wyjazdowym meczu właśnie z liderem tabeli. Coś takiego zagram po kursie 1,54 i myślę, że jest to bardzo, ale to bardzo fajna opcja. No i drugi mecz, La Liga Hiszpańska, gdzie Getafe zagra z Villarreal. Villarreal po tak fantastycznym zwycięstwie z Bayernem Monachium będzie raczej trochę podmęczone, nie będzie z tak wielkim skupieniem grać, no zwłaszcza, że w poprzednich rundach, kiedy Villarreal eliminował kolejnych rywali z Ligi Mistrzów, no to później przychodziły mecze ligowe, no i Villarreal spisywał się bardzo, ale to bardzo słabo i zazwyczaj te mecze przegrywał. Ja więc tutaj gram to, że Getafe zarówno strzeli gola i Villarreal zrobi to samo. Po tak mocnym wejściu w Bayern, no pewność siebie graczy z Villarrealu na pewno jest na bardzo dużym poziomie, więc będą zapewne grali fajną piłkę, coś strzelą, ale z racji tego zmęczenia i z racji tego, że no Getafe a Bayern to jest jednak zupełnie inna półka, no to Getafe też coś będzie w stanie strzelić, korzystając z tego, no że Villarreal jest na jeszcze pewnie myślami po tym wielkim zwycięstwie z Bayernem. Także z tych dwóch zdarzeń kurs ogólny 3,13 i za standardową stówkę do wygrania mamy 275 zł i 44 grosze. Dzięki.
No i jeszcze standardowo na koniec męczy buła z mojej strony. Pamiętajcie, abyście robili własne analizy, grajcie za tyle, za ile możecie przegrać. Jeżeli coś się nie podoba, olewajcie tutaj, grajcie po swojemu, analizujcie po swojemu, bo to są tylko i wyłącznie nasze subiektywne opinie dotyczące danych spotkań. Zresztą sami widzicie, jak to kulawo ostatnio idzie. Życzę Wam wszystkim dobrego weekendu, udanej niedzieli i zielonych kuponów. Siema!